Ja w ogóle nie lubię chodzić do kina, a szczególnie nie chodzę na filmy polskie w ogóle. Nudzi mnie to po prostu.
Patrzę, patrzę na to. I aż mi się chce wyjść z kina, proszę pana. I wychodzę. Mam nadzieję, że Państwo nie odejdą od telewizorów, bo nie na takie polskie kino Państwa zapraszam. Rejs będzie i owszem, ale w kolorze, a do tego morze. No i ja, żądny przygód, szczur lądowy. A na początek zagadka. Co to jest?
Robi kolosalne wrażenie.
Jest gigantyczny. To nieprawdopodobne, że nie tonie, a płynie.
Zaraz, zaraz, a ja? Ja też mam płynąć tym promem. Zdaje się, że pora na efekty specjalne. To się nazywa magia telewizji, prawda? Ale do rzeczy. Zagadka się wyjaśniła. Jaki jest prom, każdy widzi. Ale nie każdy może zobaczyć, co kryje wnętrze tego olbrzyma. A więc płynę, a Państwo ze mną na gapę, bo takiej podróży przegapić nie można. A tak to się wszystko zaczyna. Można powiedzieć, że promy to pływające miasteczka. Mają około 70 stałych mieszkańców, którzy pływają od brzegu do brzegu i zapraszają gości. 1000 osób, 100 ciężarówek, 250 samochodów osobowych. Poza tym są samowystarczalne, mają własne agregaty prądotwórcze i oczyszczalnie ścieków. Można tutaj się przespać, zrobić zakupy, dobrze zjeść, odpocząć.
Dokąd pani płynie?
Płyniemy do Ystad, a później jedziemy dalszą drogę do Osla.
Synek czy córeczka?
To jest córeczka.
Aha.
Jedziemy z córeczką do tatusia.
Czyli państwo są Polakami, którzy mieszkają w okolicach Oslo.
Tak.
A jakie są plany? Co będzie dalej? Gdzie państwo będą dziecko wychowywać?
Plany na razie są takie, że będziemy mieszkać tam. Aczkolwiek nie jest powiedziane, że nie wrócimy. W Polsce jesteśmy bardzo często, bo 4-5 razy do roku, każde święta, każde jakieś wakacje spędzamy w Polsce.
O. Ciągnie do ojczyzny.
Tak, do rodziny, do przyjaciół.
A co przemawia za Norwegią, a co za Polską?
W Norwegii no na pewno praca i perspektywy jakieś na przyszłość, a Polska, no jednak ten dom, rodzina, to ciepło rodzinne jest. Ciężko jest się rozstawać, ale jednak
Mhm. Względy ekonomiczne mają znaczenie.
tak, są większe znaczenie w tej chwili.
Czyli swoją córeczkę będą państwo wychowywać w Norwegii, nie w Polsce.
No, dziecko na pewno będzie chodziło tam do przedszkola, ale polski na pewno będzie znał bardzo dobrze, rozmawiamy w domu po polsku, więc nie ma takiej opcji, żeby dziecko zapomniało albo nie mówiło po polsku.
Różnie może być, ale wiadomo, że Elin będzie dwujęzyczna i będzie <laughs> Europejką po prostu.
Tak. Tak, na pewno.
Jak te kolosy utrzymują się na wodzie? Dzięki komu i dzięki czemu pływają? Dlaczego, mimo że unoszą się na falach, prawie w ogóle nie odczuwa się na nich kołysania? No i wreszcie, jak to możliwe, że mimo różnych w końcu warunków pogodowych zawsze są gotowe do rejsu i wychodzą w morze? Spróbuję znaleźć odpowiedzi na te pytania. Bez tego człowieka ten olbrzymi prom nie ma po prostu prawa płynąć. Słucha się go z pokorą, podobnie oczywiście jak reszta załogi. Panie kapitanie, jesteśmy w rejsie, w związku z tym wypada mi przywitać się tylko w jeden sposób. Bardzo mi przykro, Orłoś jestem.
Bardzo mi przykro, Grzegorz Szuta.
Panie kapitanie, czy w rejsie tym olbrzymym bywa tak samo wesoło jak w kultowym filmie Rejs?
W szczególności w weekendy jest wesoło, kiedy to dla pasażerów organizowana jest rozrywka przez zawodowych artystów, a wszystko to w tak pięknych okolicznościach przyrody, w miłej atmosferze, którą stara się dostarczyć profesjonalna obsługa promu.
No dobrze, a teraz całkiem serio. Jak to możliwe, panie kapitanie, że ten olbrzym w ogóle pływa?
A to za sprawą Archimedesa, podstawowe prawo fizyki. Siła wyporu musi być większa od siły ciężkości i na podstawie tego sformułowania pływamy.
A jaki ma pan sposób na tego olbrzyma? Pokorą go czy siłą?
Przede wszystkim rozwaga i oczywiście pokora. Bycie zbyt pewnym siebie, jak również rutyna nie są tutaj dobrymi doradcami.
Proszę powiedzieć, czy pani się trochę nie nudzi ta praca, bo ciągle są rejsy na tej samej trasie, czyli Szczecin, Ystad, Ystad, Szczecin. Jak to jest?
Nie, nie nudzi mi się. Praca na promie jest na tyle specyficzna, że wszystko się dzieje dość szybko, jest dużo pracy, dużo zajęć. Mimo tego, że pływamy cały czas na tej samej trasie, każda wachta jest inna.
A co jest najtrudniejsze w pani pracy?
Najtrudniejsze jest właśnie to, że trzeba być cały czas skupionym, uważnym. Nie możemy zawsze przewidzieć, co się będzie działo, jaka będzie pogoda. Bałtyk jest takim morzem, mimo że małym, przepraszam, mostek trzeci.
Mhm.
No dzisiaj mamy stan morza 2, a wiatr south, westowy 8 metrów na sekundę.
Dwa, to znaczy, że spokojne. Spokojne.
Morze dzisiaj jest spokojne.
Mhm. Więc to Bałtyk jest mały, ale bywa trudny, tak?
Tak, jest to morze dość kapryśne, pogoda się bardzo często zmienia, natężenie ruchu jest dość intensywne, dość silne. Także trzeba mieć w zasadzie oczy dookoła głowy i często wykonywać kilka czynności naraz.
Dokąd państwo płyną?
Płyniemy do Malmö.
Mhm. A mieszkają państwo właśnie tam?
Nie, nie, mieszkamy w Polsce.
A dlaczego państwo płyną do Szwecji?
Razem udzielamy się charytatywnie.
Tak, a dokładnie?
Pomagamy, dokładnie pomagamy dzieciom w szkole w Nowogardzie, w szkole podstawowej. I właśnie jedziemy w tym celu teraz do Malmö, do kościoła polskiego.
Mhm.
Tam jest organizowana zbiórka odzieży dla właśnie biednych dzieci. No i zorganizujemy transport i przywieziemy do Polski, do szkoły.
Państwo w ogóle mieszkają od zawsze w Nowogardzie, czy...
Nie, nie, od 2 lat.
Aha, a wcześniej?
Wcześniej mieszkaliśmy w Kanadzie. W 2000 roku wyjechałam i 12 lat mieszkałam w Kanadzie.
W Kanadzie. Ciężko było pani podjąć taką decyzję o opuszczeniu Polski?
I wiadomo, że się zostawia wszystko, cały swój dorobek życia, pracę, którą bardzo się lubiło, ale pojechałam w odwiedziny do siostry, no i tam podjęłam decyzję, żeby zostać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Widziałam, że tam właśnie lepsze w ogóle warunki do życia są w Kanadzie niż w Polsce.
Mhm.
Ale mimo to i tak się tęskni się bardzo.
To też dobrze. A za czym najbardziej się tęskni?
No, za moją mamą, za rodziną, ojcem.
A ty, Konradzie, urodziłeś się w Kanadzie.
W Kanadzie.
To też nawet do rymu mi się powiedziało. Czyli teraz, kiedy jesteś poza Kanadą, to tęsknisz za Kanadą, za swoją ojczyzną.
Mhm.
A za czym najbardziej tęsknisz?
Miałem takiego fajnego kolegę, który ciągle się ze mną bawił. Akurat moim sąsiadem był. I ciągle do niego. No czasem on przychodził do mnie, a ja czasem do niego.
To był Kanadyjczyk.
Mhm. Znaczy to chyba Hindus. Nie wiem.
Hindus, ale urodzony tam, w Kanadzie.
Mhm, chyba.
No, tak jak ty jesteś Polakiem, ale urodziłeś się w Kanadzie. Bo jesteś Polakiem, prawda? Patrz, jesteś Polakiem, a twoją ojczyzną jest Kanada. Jak to się dziwnie układa w życiu czasami. <laughs> Przepraszam bardzo. Czy ja trafiłem do maszynowni?
Dzień. Tak, dobrze pan trafił.
O, świetnie, czyli można powiedzieć, że to jest serce promu, tak?
Tak, tak możemy powiedzieć, że to jest właśnie serce promu. Tak jak w każdym organizmie serce jest takim motorem napędowym, tak właśnie tutaj znajdują się główne silniki napędowe, większość urządzeń, które jest na tym promie i stąd właśnie sterujemy, kontrolujemy wszystkie urządzenia, które są na promie.
Mhm. Idąc tutaj przechodziłem obok takich dosyć głośnych urządzeń. Czy to był może agregat prądotwórczy? Państwo są samowystarczalni?
Tak, całkowicie. Prom, tak można porównać do takiego małego miasta, tak? Tylko tyle, że to jest pływające miasto, które się może po prostu przemieszczać po wodzie, tak?
Mhm.
Czyli musimy być samowystarczalni, czyli musimy mieć wszystkie media. Nie tylko energię elektryczną, ale także wodę, kanalizę, tak? I ta energia elektryczna jest nam potrzebna przede wszystkim do zasilania urządzeń, bo większość urządzeń tutaj jest urządzeń elektrycznych. Mamy mocną elektrownię, bo to jest około 10 megawatów, czyli to tak jakby pan zaświecił 100 tysięcy żarówek 100-watowych naraz.
A czy ten prom jest ekologiczny?
Posiadamy oczyszczalnię ścieków, potężną oczyszczalnię biologiczną, która całkowicie nam oczyszcza te ścieki i te ścieki są dopiero usuwane na pełnym morzu, oczyszczone oczywiście, kiedy prom jest w ruchu.
No nic, ja idę odpocząć, bo chyba przyszedł na to czas, ale pana zostawiam na stanowisku, bardzo mi przykro.
Ja mam pewną kwestię, ale nie wiem, czy można.
Można, można, naturalnie, bardzo prosimy, proszę.
Chciałbym zamienić się na łóżka.
Przepraszam bardzo, mam taką sprawę, ale nie wiem, czy można.
Można.
Czy mogę się zamienić na łóżka?
Z kim?
Sam ze sobą.
Może pan, ale ja myślę, że teraz nie czas na spanie. Jako menadżer hotelu zapraszam pana na wycieczkę po atrakcjach naszego promu.
A, świetnie.
Oto jest królestwo naszego czarodzieja.
Dzień dobry panu.
Przedstawiam panu naszego szefa, złotego medalistę olimpiady w carvingu.
Mirosław Bobrowski, szef kuchni.
Bardzo mi miło. W carvingu? Carving to mi się kojarzy z narciarstwem raczej, a okazuje się, że to nie tylko narciarstwo.
Jest również carving owocowo-warzywny, taki jak właśnie tutaj widać.
Niesamowite, czyli to jest orzeł, tak?
Na tle konturu Polski.
Ale to wszystko jest zrobione z arbuza?
Zarówno kwiaty, jak i te listki są również wykonane z arbuza.
Jak długo pan się uczył tej sztuki?
6 lat temu zacząłem, ale jestem samoukiem.
Co można wyrzeźbić?
Praktycznie wszystko można, ograniczeniem jest tylko ludzka wyobraźnia.
Wszystko, mówi pan, tak?
Dokładnie.
A potrafiłby pan wyrzeźbić na przykład prom?
Jak najbardziej.
No to proszę bardzo.
Zbieramy się do roboty.
A dlaczego pan się odwraca?
A, nie mogę zdradzić wszystkich tajników mojej pracy.
No to jest prom, rzeczywiście. Jak pan to zrobił? Tak szybko?
Czary mary.
Jest pan mistrzem, gratuluję, naprawdę.
No ja to jestem taki, jak to mówię, nomad. <laughs> Także zwykle mówię, że co 20 lat zmieniam kraj.
Dobrze, to zacznijmy od początku. Gdzie się pani urodziła?
W Lubelskiem, w Polsce, tak, tak.
W Polsce się pani urodziła. I później była Szwecja?
Nie, Niemcy. Niemcy to znaczy NRD. Jeśli NRD to nie tak, nie całkiem Niemcy.
Aha. Nietypowo, bo na ogół ludzie emigrowali do zachodnich Niemiec, a pani do NRD.
Ja emigrowałam trochę za językiem, a trochę za mężem.
A dlaczego? I teraz jest pani w Szwecji, kolejny etap.
W Szwecji. Mam obywatelstwo niemieckie, ale mieszkam w Szwecji.
Dobrze, jest pani Polką, mieszka pani w Szwecji, ma pani obywatelstwo niemieckie.
Tak.
<laughs> A gdzie jest pani ojczyzna?
Ach, ja właściwie wszędzie czuję się dobrze.
Ma pani kontakty z Polonią w Szwecji?
Ponieważ ja przyjechałam z Niemiec do Szwecji, także nie miałam tych kontaktów wcześniej w Szwecji, ale zupełnie przypadkiem trafiłam do miejscowości, gdzie było bardzo dużo lekarzy, muzyków, no, różnych inżynierów, którzy wyjechali w latach 80. i oni tworzyli jakąś taką swoją właśnie niesamowitą grupę. Dla mnie to jest ciekawe, ponieważ ja od lat 70., prawie 70., no, na początku lat 80. nie miałam zbyt wiele styczności z kulturą polską. A tu właśnie okazuje się, przyjeżdżam do Szwecji i spotykam się z Polską <laughs> akurat właśnie w tej wsi, właśnie malutkiej wsi właśnie, która się nazywa Örby, <laughs> właśnie w gminie Mark.
A gdzie jest pani serce?
Tam, gdzie jestem z przyjaciółmi, <laughs> jeszcze raz.
Na promie mamy zainstalowany system kamer, które są rozmieszczone w różnych miejscach, szczególnie w tych, gdzie przebywa dużo pasażerów. Obraz z tych kamer dostarczany jest do recepcji, który może być oglądany bezpośrednio na monitorze lub zapisywany, rejestrowany. W przypadku, gdy istnieje jakieś zagrożenie, recepcjonistka posiada łączność radiową z pracownikami ochrony, które mogą na jej polecenie bardzo szybko zareagować.
Ale ten system monitoringu przydał się państwu do czegoś?
Mogę panu podać taki przykład, że udało nam się wykryć szajkę kieszonkowców, którzy okradali pasażerów. Mieliśmy również przypadek ujęcia groźnego przestępcy, który był poszukiwany listem gończym. I też nasz monitoring pomógł zidentyfikować go i przekazać go w ręce Straży Granicznej.
Wielki brat czuwa i patrzy, prawda? Szkoda, że mi pan wcześniej nie <laughs> powiedział. Może chodźmy teraz grzecznie do pana kapitana.
Zapraszam.
Tędy?
Tędy.
Panie kapitanie, przyszedłem się pożegnać. Musi pan przyznać, że byłem dzielny.
Dzielny to z pewnością jest nasz prom, ponieważ ma dużą dzielność morską. Jak przystało na olbrzyma, ma sporą moc, to znaczy mamy 4 stery strumieniowe, każdy po 2000 koni mechanicznych, 4 silniki główne, które napędzają dwie śruby, łączna moc maszyn 24 000 koni mechanicznych, specjalny system antyprzechyłowy i to wszystko daje nam możliwość wyjścia w morze prawie w każdych warunkach. A z pana dzielnością to trochę przesada, jakiś pan bladzieńki, ledwo na nogach pan się trzyma.
A panie kapitanie, proszę mnie nie krytykować.
Każdy może, prawda, krytykować, a mam wrażenie, że dopuszczanie do krytyki, panie, to nikomu tak nie podoba się.
Więc dlatego z punktu, mając na uwadze, że ewentualna krytyka może być, tak musimy zrobić, żeby tej krytyki nie było. Tylko aplauz i zaakceptowanie.
I mam nadzieję, że my też zasłużyliśmy na to tym programem.